W trzynastym wieku właścicielami Frydlantu byli Ronowicowie. Pierwsza pisemna wzmianka o Frydlancie pochodzi z tysiąc dwieście siedemdziesiątego ósmego roku, kiedy Przemysł Otokar drugi odebrał dobra Ronowicom i sprzedał je Rulkowi z Bibersteina za osiemset grzywien srebra. Ród Bibersteinów miał tu siedzibę przez prawie trzysta lat i w tym czasie budowlę z rozmachem rozszerzono i ufortyfikowano. W czternastym wieku do kompleksu architektonicznego, w skład którego w tym czasie wchodziły wysoka wieża oraz podłużny pałac, zostały dołączone dalsze budowle. Przez następne dwieście lat architektura pałacowa przeszła przez dalsze przebudowy, podczas których rozbudowywano i wzmacniano system fortyfikacyjny. Przebudowy z pierwszej połowy szesnastego wieku zawierały w sobie już ślady renesansu. Wzrastające wymagania w stosunku do siedzib szlacheckich doprowadziły pod koniec szesnastego wieku do dalszych prac na zamku, który przebudowano na renesansową siedzibę pałacową. Na przełomie szesnastego i siedemnastego wieku uzyskał Frydlant nowe oblicze, kiedy Katarzyna z Redernu kazała na Podgrodziu wybudować kaplicę i nowy renesansowy pałac. Prace budowlane Frydlantu były kontynuowane w drugiej połowie osiemnastego wieku za czasów pierwszych Klamgalasów i związane były z budową Muzeum Zamkowego. Działania te nabrały tempa zwłaszcza w latach sześćdziesiątych dziewiętnastego wieku. Od końca osiemnastego wieku dochodziło do stopniowego przesuwania pomieszczeń mieszkalnych z zamku do dolnego pałacu renesansowego. Pomieszczenia zamkowe zdobiono stiukami i malowidłami w duchu historycznego klasycyzmu oraz stopniowo gromadzono w nich cenne dzieła sztuki i kolekcje dzieł historycznych. W roku tysiąc osiemset pierwszym zbiory te udostępniono zwiedzającym, a Frydlant stał się w ten sposób pierwszym zabytkiem zamkowym w Europie Środkowej otwartym dla szerokiej publiczności. Zwiedzających przyciągała zwłaszcza galeria portretów Galasów i Klamgalasów oraz postać Albrechta z Waldsteinu. Zbiory stopniowo zapełniły nieomal wszystkie pomieszczenia zamku. Po roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym ekspozycja jeszcze rozrosła się o pomieszczenia pałacu renesansowego, a w latach sześćdziesiątych o tak zwane skrzydło kasztelańskie. Aktualnie na trasie zwiedzania obiektu znajduje się sześćdziesiąt pięć sal udostępnionych turystom, którzy na tę wycieczkę w towarzystwie przewodnika potrzebują około dwóch godzin.